Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od 274 do 278, które zostaną wyemitowane w dniach od 13 do 17 października w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 274 Poniedziałek 13 października Halil odkrywa list Zeynep, w którym kobieta opisuje go jako tyrana. Wybucha między nimi gwałtowna kłótnia, pełna bólu i oskarżeń. Zeynep stawia mu czoła, wyznając, że nigdy nie będzie jego żoną z miłości. Tymczasem Tekin otrzymuje groźny telefon od Kazima, który szantażuje go i żąda 3 milionów. Halil, wciąż targany gniewem, zleca inwigilację Kazima w więzieniu. Następnego dnia na farmie pojawia się Simsz, elegancka kobieta z Holandii, której obecność wzbudza w Zeynep zazdrość i nową falę napięcia. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 275 Wtorek 14 października Tekin błaga Gulhan, by uciekli za granicę, lecz kobieta odrzuca pomysł, wierząc, że jej brat Halil wkrótce się opamięta. Tekin ustępuje, choć w głębi duszy czuje narastający strach. Tymczasem manipulowana przez Songul Zumrut popada w obłęd, oskarżając Tulej o próbę otrucia. W ataku paniki próbuje uciec, lecz Halil uspokaja ją z niezwykłą delikatnością. Songul, chcąc zniszczyć Tulej, znajduje ukryte tabletki i oskarża ją o zaniedbanie. W tym czasie Tekin, szantażowany przez Kazima, planuje zdobyć pieniądze, zwodzi Gulhan obietnicami i pod pozorem troski zdobywa jej zaufanie oraz pełnomocnictwo.
Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 276 Środa 15 października Halil i Zeynep wywożą chorą Zumrut do spokojnego domu na wsi. Tam kobieta odzyskuje pogodę ducha, a między małżonkami rodzi się niespodziewana bliskość. Zeynep obserwuje męża przy pracy, a w jej sercu pojawia się cień uczuć, które starała się stłumić. Wieczorem, po opowieści babci o prawdzie i kłamstwie, Halil konfrontuje żonę, sugerując, że wciąż ucieka przed własnymi emocjami. Tymczasem Tekin, podstępnie zdobywszy pełnomocnictwo od Gulan, dokonuje przelewu na swoje konto. Gdy żona szykuje mu kawę, on z chłodnym spokojem świętuje kolejny triumf, Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 277 Czwartek 16 października Halil pracuje w ogrodzie, a Zeynep obserwuje go z mieszanką podziwu i emocji. Między nimi rodzi się napięcie pełne niedopowiedzianych uczuć, które Zeynep stara się tłumić. Tekin, zniecierpliwiony Kazimem, wykorzystuje pełnomocnictwo Gulan do przelewu, a Hakan zaczyna podejrzewać jego działania. W wiejskim domu Zumrut odprawia rytuał, wzmacniając więź Halila i Zeynep, lecz kobieta zrywa kontakt, nie mogąc zapomnieć przeszłości, choć w duchu przyznaje rację mężowi. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. 278 Piątek 17 października Zimsz grzęźnie w błocie, a Halil ratuje ją, wyciągając samochód z pułapki. Zeynep obserwuje scenę z zazdrością, lecz Halil stanowczo podkreśla równouprawnienie w decyzjach biznesowych. W międzyczasie Kumri szykuje się na konkurs kulinarny, planując manipulację, a Merw ukrywa własne zamiary. Kiimet dodaje podstępnie koraliki do potraw. Po odjeździe Simsz Zeynep odetchnęła z ulgą. Zumrut, wracając do zdrowia, błogosławi małżeństwo Halila i Zeynep, podkreślając wartość miłości i wsparcia.